Radio Tok F M. Pierwsze radio informacyjne. Informacje Tok F M.
trzynasta dwadzieścia, Michał Pokrękowski, zapraszam. Katowicka prokuratura ma nowe, można chyba powiedzieć przełomowe informacje o okolicznościach śmierci półrocznej Magdy z Sosnowca. Śledczy mówią o prawdopodobnym udziale osób trzecich w ukryciu zwłok dziewczynki. Rozpatrują też wersję celowego pozbawienia życia sześciomiesięcznego dziecka. Pierwsi świadkowie zeznawali w procesie dziennikarza motoryzacyjnego Macieja Z., oskarżonego o nieumyślne spowodowanie w dwa tysiące ósmym roku w Warszawie wypad- wypadku Ferrari, w którym zginęli.